Tym razem zamiast wstępu powiemy wam tylko, że film, który dzisiaj omawiamy, objęliśmy naszym patronatem medialnym, więc jeżeli to wystarczy wam jako rekomendacja, to od razu lećcie do kina.
I zrobiliśmy to nie bez przyczyny, ponieważ po raz pierwszy Monument obejrzeliśmy na festiwalu Nowe Horyzonty we Wrocławiu. Obejrzeliśmy go tam dwukrotnie i teraz poszliśmy na film trzeci raz, żeby być z tymi emocjami na świeżo i żeby móc o nim trochę więcej opowiedzieć.
Jeżeli widzieliście nasz materiał właśnie z festiwalu Nowe Horyzonty, w którym już pokrótce dzieliliśmy się naszymi spostrzeżeniami na temat tego filmu, no to wiecie, że ogromnie nam się podobał i w ogóle cała dotychczasowa twórczość Jagody Szelc to jest po prostu to, co do nas trafia. Zresztą sama Wieża Jasny Dzień, czyli poprzedni film tej reżyserzycy, trafił na pierwsze miejsce naszej topki. I powiem tak, jeżeli podobała wam się Wieża Jasny Dzień, to prawdopodobnie Monument też trafi w wasze gusta. Ale to są dwa zupełnie różne filmy.
I jeżeli nie podobała wam się Wieża Jasny Dzień, to wcale nie oznacza, że Monument nie przypadnie wam do gustu również.
Tak.
Tutaj zanim przejdziemy w ogóle do omawiania tego filmu, należałoby chyba zarysować w jakimś sensie kontekst w ogóle, bo ten film nie powstał w bańce. Jest to dyplom Wydziału Aktorskiego Łódzkiej Filmówki, zrealizowany za bardzo, bardzo małe pieniądze. Nawet w odniesieniu do Wieży Jasny Dzień to jest dziewięciokrotnie mniejszy budżet.
Tak. No dwieście tysięcy przy tak dużej obsadzie i tylu osobach, które muszą przy tym pracować, żeby to jakoś spiąć.
E, to jest kosmos dla mnie, to jest jakiś w ogóle kosmos.
Tak. I to już sprawia, że jestem pod ogromnym wrażeniem, że to się udało.
Mamy tutaj do czynienia z grupką studentów hotelarstwa, którzy jadą gdzieś do jakiegoś pensjonatu, gdzie mają odbyć swego rodzaju staż, praktyki i mają się przygotować właśnie do zawodu i dzieją się dziwne rzeczy.
Tak. I zbyt wiele więcej nie możemy wam powiedzieć, bo tutaj wszystko może być spoilerem.
Tych aktorów, tych naszych głównych bohaterów dobiera się w swego rodzaju grupki. Niektórzy są w parach, niektórzy są w trójkach, inni w piątkach.
Niektórzy na zasadzie kontrastu są dobrani, inni na zasadzie tematu pewnych problemów, które trzeba przepracować i które są wspólne dla nich.
Mhm.
Wszystko po prostu jest tajemnicą. I to wyłącznie od widza zależy, jak będzie odbierać pewne rzeczy. W żadnym momencie, jeżeli chodzi właśnie o te pojedyncze etiudy, które się pojawiają, nie mamy jakiegoś jednoznacznego wskazania na to, że tak jest, tak powinno być, tak na pewno nie jest. To jest coś, co ja ogromnie szanuję. Ta swoboda dla widza, swoboda interpretacyjna. Nikt ci tutaj nie mówi, jak masz odczytywać pewne rzeczy.
Jagoda przygotowała nam swego rodzaju puzzle, tyle że w odniesieniu do Wieży Jasny Dzień tutaj mamy miniaturkę i wiemy, co mamy z tych puzli zbudować. Finał tego filmu otwiera pewne drzwi, które nam pokazuje mniej więcej właśnie, z czym mamy do czynienia, ale to nie znaczy, że odpowiada na absolutnie wszystkie pytania, bo cały czas z tymi puzzlami możemy się jeszcze bawić.
Dla mnie, jeżeli chodzi o kompozycję tego filmu, to jest w ogóle trochę tak jak z Kotem Schrödingera.
Że ona jest jednocześnie zamknięta, bo takie jest zakończenie, a z drugiej strony jest otwarta, bo wszystko to, co dzieje się w sferze, powiedzmy, symbolicznej przez cały ten film, jest do odczytywania na tyle różnych sposobów, że to zakończenie właściwie nie daje nam kluczy do odbioru tego, co dzieje się wcześniej. Przy drugim obejrzeniu na przykład można zwrócić uwagę na coś, co wydaje się być może jakimś błahym gestem na początku, a w kontekście tego, co dzieje się gdzieś w trzech czwartych filmu, już pewne rzeczy się odkrywają.
I mówisz tutaj o postaci Zuzanny Lit i stacji benzynowej.
Już wtedy. Na przykład. Choć nie ma to aż takiego znaczenia dla odbioru tej postaci później, bo i tak nam się mówi wprost z ekranu,
Tak. Ponownie, jak w przypadku Wieży Jasny Dzień, Szelc bawi się tutaj gatunkami, ale nie jest to film, który jednoznacznie można określić, że to jest na przykład horror, czy to jest dreszczowiec, czy to jest thriller.
który jest gatunkowy.
Później ta atmosfera gęstnieje i mamy do czynienia z coraz bardziej przerażającymi wizjami, z coraz dziwniejszymi obrazami, które pozostają też często na długo w głowie po zakończeniu seansu.
Tak. I też mogą trochę zamieszać w głowie, że już przestajesz trochę wiedzieć, z czym masz do czynienia, ale to dobrze.
Mhm. Bo właśnie niesamowite jest to, że przy tak mikroskopijnym budżecie udało się jednak zachować taką spójność wizualną, estetyczną. Mamy nawet bohaterów, którzy noszą te plakietki z logo monumentu i mają tę bluzę.
Które jest logo hotelu. Trudno jest, patrząc na ten budynek, który widzimy w pierwszej scenie, kiedy przybywają tam studenci, odnaleźć tam te lokacje, w których rozgrywają się sceny później.
Mhm. Mi to od razu nasuwało skojarzenia z hotelem Overlook w Shining, bo tam też mieliśmy tak, że gabinet miał okno, a tak naprawdę znajdował się w centrum budynku, więc to okno nie miało tam żadnego sensu. I tutaj też mamy takie pomieszczenia, które na przykład kończą się w pewnym momencie.
Tak, no powinny mieć przejście, ale go nie ma i tak dalej, i tak dalej. Lubię też to, że ten film jest przemyślany w najmniejszym szczególe, a jednocześnie może wydawać się chaotyczny. Okej, są tutaj sceny, które linearnie się nie splatają ze sobą teoretycznie, ale z drugiej strony na przykład mamy coś takiego jak taki motyw pożyczania sobie tutaj pieniędzy.
Mhm.
Myślę, że to też jest istotne, żeby zwrócić uwagę na to, kto, komu, w którym momencie, bo to już coś oznacza. I wiem, że ta forma nie będzie odpowiadać każdemu, szczególnie tym, którzy właśnie przyzwyczajeni są do takich historii opowiadanych wprost dosyć, właśnie chronologicznie ułożonych, żeby to się tam na tym storyline wszystko zgadzało. Tu może być różnie.
No nie, bo ten film po prostu stanowi takie wyzwanie intelektualne dla widza, a nie jest taką po prostu historią, którą wchłaniasz i zapominasz o niej, tylko ona z tobą właśnie zostaje i pracuje w twojej głowie gdzieś po seansie.
I właśnie, podejrzewam, że jeżeli to będzie film, który na was zadziała i wam się, nie wiem, spodoba, coś w was otworzy, to on będzie z wami Na bardzo długo.
Jest w tym filmie coś takiego, co sprawia, że ciągle o nim myślę, czego nie mogę się pozbyć i ileś tam, ileś miesięcy po pierwszym seansie, co sprawiało, że mam ochotę oglądać go i raz jeszcze, i raz jeszcze i wydobywać konkretne nowe sensy, których być może nie widziałem poprzednim razem.
Mhm.
I nawet teraz, oglądając film po raz trzeci, zwracałem uwagę na rzeczy, których kompletnie nie widziałem za pierwszymi dwoma razami już na stacji benzynowej w tych pierwszych otwierających film w ogóle sekwencjach, gdzie mamy w ogóle na przykład Gabrielę Muskałę.
Gdzie mamy Gabrielę Muskałę.
I wydaje się, jakby to był może film osadzony w tym samym uniwersum co Fuga.
Jakby, jakby wracała właśnie z tego domu do swojej rzeczywistości powoli.
Klucz wizualny jest też dosyć, powiedzmy, tam zbliżony i mógłbym uwierzyć, że to się rozgrywa w tym samym świecie. Więc może resztę do odkrywania pozostawimy wam już na samym seansie czy po seansie. Też zachęcamy was do dzielenia się swoimi interpretacjami czy swoimi teoriami właśnie w sekcji komentarzy pod tym materiałem.
Tak. Tylko pamiętajcie koniecznie o tym, jeżeli już widzieliście film i znacie jego zakończenie, najpierw zróbcie spoiler, kilka enterów i dopiero resztę, okej?
Umowa. Czy można się tutaj do czegoś przyczepić? Myślę, że na pewno spora część osób będzie miała problem w ogóle z odbiorem tego filmu, no bo on jest nieprzystępny pod niektórymi względami i też często wygląda tak, jakby był swego rodzaju eksperymentem, performancem czy jakimś ćwiczeniem aktorskim i to może odrzucać widza.
Może, ale ja nie będę się tego czepiać, bo mnie to nie odrzuca.
Szczególnie finał.
Mi wręcz przeciwnie, pozwala na to, żeby podejść do filmu trochę inaczej niż zwykle.
Dobra, to może zanim przejdziemy do ocen już faktycznie i do tego podsumowania, to pomówmy jeszcze troszeczkę o aktorach. Kto według ciebie z tej całej dwudziestki wyróżnia się, kto sprawił, że chciałabyś zobaczyć coś z nimi więcej?
Wszyscy. Ja naprawdę, naprawdę chciałabym każdą z tych osób oglądać na ekranie.
Wszyscy, absolutnie wszyscy. Mhm.
Paulina Walendziak choćby jest fenomenalna. To, co już mówiliśmy, Zuzanna Lit.
Zuzanna, Zuzanna Lit w świetnym duecie z Więcławkiem, który jest w sumie najpopularniejszy już z tej ekipy.
Karolina Bruchnicka. Tak, w ogóle dla mnie ten duet jest rewelacyjny.
Tam jest jedna taka scena na Mastershocie. Gdybym sam kręcił film, to pociąłbym ją przynajmniej z pięć razy w tym momencie, ale nie, tutaj jest wszystko trzymane aż do samego końca.
Tak. I w ogóle to robi niesamowite wrażenie, że ci młodzi artyści naprawdę tak długie i tak wyczerpujące w pewnym sensie sceny ciągną na sto procent.
Mhm. Dla mnie jest to film przede wszystkim taki, który perfekcyjnie realizuje swoje założenia. Przy mikroskopijnym budżecie, przy takich założeniach, że każdy z aktorów musi coś pokazać, przy powiedzmy ograniczeniach czasowych, realizacyjnych i tak dalej, udało się stworzyć kompetentny, intrygujący film, do którego chcę wracać. I to jest dla mnie największym chyba sukcesem w ogóle całej produkcji. Więc dla mnie to jest mocne pięć na sześć i ogromne serducho dla w ogóle całej ekipy, że takie coś się udało zrealizować i że mm, wiąże się to z takimi emocjami podczas seansu, bo tam suspens jest podkręcany z każdej kolejnej sekwencji do kolejnej sekwencji.
Dla mnie to też jest pięć na sześć z ogromnym serduchem. Na pewno będę oglądać ten film jeszcze nie raz. Trochę bardziej czuję wieżę, bo jest w niej też więcej takich rzeczy, które bezpośrednio we mnie rezonują. Bardzo szanuję wiarę w widza. Chciałabym, żeby takich filmów po prostu było więcej. I jak widać, mikroskopijny budżet nie musi być żadną przeszkodą. No bo oczywiście są technicznie tutaj rzeczy, które można by było poprawić, gdyby było na to po prostu więcej pieniędzy. Na przykład dźwięk.
Szczególnie tam jest problem z pogłosem.
Ale to nie znaczy, że cokolwiek wam umknie z tego filmu.
I z drugiej strony dźwięk też pod niektórymi względami jest mocno odpicowany, też stanowi taką drugą warstwę, powiedzmy, w odbiorze w ogóle samego filmu. Tam jest mnóstwo rzeczy, które dochodzą z zewnątrz gdzieś.
Jasne. I, i mi nie chodzi tutaj o wykorzystanie tego dźwięku i to, jakie on tutaj sprawia wrażenie, ile dopowiada, ile tak naprawdę zmienia w wydźwięku danej sceny. Chodzi mi o takie czysto techniczne rzeczy, że można by to było usłyszeć lepiej. I tyle. Jeżeli chodzi o montaż, o scenariusz, o dialogi, rewelacja, wszystko wygląda i brzmi tak, jak powinno. Więc jeżeli wy jesteście widzami odważnymi, chcecie czegoś innego, no to po prostu lećcie do kina na ten monument. I faktycznie nie czekajcie na V O D, dajcie się zaskoczyć ten pierwszy raz w kinie, żeby tego filmu nie zatrzymywać, żeby nie mieć tego momentu, ej, zaraz, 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 ale czy to było to? Pozwólcie sobie na trochę tajemnicy. Nie musicie naprawdę odkrywać za pierwszym razem wszystkiego, co w tym filmie jest.
Także zasadniczo sfilmowani, zachwyceni, stąd też między innymi nasz patronat medialny, o którym mówiliśmy na samym początku.
Bo my nie patronujemy w ciemno.
Więc polecamy wam wszystkim oczywiście udać się do kin. Poniżej pod tym materiałem znajdziecie pełną listę seansów w poszczególnych miastach, gdzie można Monument zobaczyć. Są to seanse regularne oraz też jednorazowe w ogóle akcje, więc zwróćcie uwagę na to, czy w waszym mieście gdzieś ten film grają. My w każdym razie bardzo mocno liczymy na swoich widzów, na was, że pokażecie klasę i faktycznie jakby podejmiecie to ryzyko. Nawet jeżeli to nie jest film z waszej strefy komfortu, że postanowicie się sprawdzić, zobaczycie, czy te puzzle do was po prostu trafiają. I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy materiał. Do zobaczenia w następnych odcinkach.